Ja myślę, że dzisiaj mamy problem ja, jako w ogóle ludzie w kościele, ale ludzie, ludzie w Polsce, ludzie na świecie, z porozumieniem między pokoleniami. Ja pracuję w szkole, mój tata też pracuje w szkole. Jesteśmy nauczycielami. Ja uczę geografii, mój tata uczy religii i, i wychowania do życia w rodzinie. I obserwując to, jak wyglądają rozmowy w pokoju nauczycielskim między nauczycielami, to widzę, że jest bardzo dużo takiego ocenienia młodego pokolenia, że uczniowie są słabi, że uczniowie są niewychowani, że my jesteśmy tymi, którzy mamy coś im dać, oni nie mają nic w zasadzie, oni są jak dzieci we mgle i trzeba im pomóc. Z kolei jak rozmawiam z uczniami albo podsłuchuję rozmowy, to też jest takie podejście, że no nauczyciele wymagają, to są boomerzy, oni nic nie wiedzą, nie rozumieją, um, oni żyją w innym świecie. Nie? I nie ma, nie ma tego połączenia. Więc dzisiaj chcieliśmy też e, trochę właśnie może przez taką rozmowę, nie wiem, czy będzie ten drugi mikrofon, czy będziemy musieli go sobie podawać. <laughs> Jak coś, to mi wyrywaj. Więc tak, więc y, ja myślę, że mam bardzo fajną relację z moim tatą, choć y, musiałem gdzieś tam też to odkryć kiedyś na swojej drodze wiary i życia. Y, więc chcę się tą relacją dzielić. Mój tata też ma w sercu mocno to. Właśnie to jest, y, może oddam ci mikrofon zaraz i też coś powiesz, czy tak jest, czy nie. Ale też y, często o tym rozmawiamy, że, że ubogacamy się wzajemnie. Nie? I myślę, że to jest coś, czego wielu młodym ludziom może brakować dzisiaj, czyli fajnych relacji z osobami z tych starszych pokoleń. E, więc chcemy się tym po prostu dzielić, co mamy, co Pan Bóg nam dał. Więc też może w ramach takiego krótkiego świadectwa mojego, e, mój tata uczy religii, moja mama też uczy religii. I dla mnie jako młodego, dorastającego chłopaka to był bardzo duży wstyd, bo nie wiem, czy wie, wiecie na pewno, bo żyjecie w tym świecie, więc wiecie, że wiara raczej jest sprawą taką, um, którą się krytykuje w środowiskach, w szkole. Przyznawać się do wiary, do bycia wierzącym, to jest problem. To jest, e, narażamy się na, na pogardę, na wyśmianie. Często sami nie umiemy dobrze też obronić tej wiary. Wiemy, że to jest dla nas ważne, ale nie wiemy, dlaczego to jest dla nas ważne. I to jest może normalny proces takiego odkrywania wiary, nie?
I też tak miałem. Wiedziałem, że wiara jest dla mnie bardzo ważna, ale nie wiedziałem dlaczego. Bardzo bałem się opinii innych ludzi, tego, co ktoś o mnie powie. Zmieniłem w pewnym momencie klasę, bałem się bardzo, czy będę przyjęty dobrze. Chciałem za wszelką cenę się wkupić w środowisko i widziałem, jak się ludzie zachowują na religii, moi rówieśnicy, że wyśmiewają wiarę, że zadają prowokacyjne pytania, że do kościoła mało kto chodzi. A moi rodzice uczyli religii i to był dla mnie taki bardzo duży ciężar. Dlaczego o tym mówię? Bo gdzieś z czasem odkryłem, że to jest dla mnie tak naprawdę to, że rodzice moi uczą religii, że przekazują mi zdrową wiarę, to jest coś, co jest bardzo wielką wartością. Ale ja to dopiero po latach odkryłem i teraz z perspektywy czasu mogę powiedzieć o tym, że to było dobre. Nie wiem, oddam tobie mikrofon, może teraz ty coś powiesz i zaraz zaczniemy rozmawiać, bo ja tak mówię do, do ludzi, a mieliśmy tu rozmawiać.
Rozmawiać, no takie monologi, że tak powiem, nie? Do was. Dobra, jeżeli y, mamy mówić o tej takiej wymianie międzypokoleniowej, to ja bym chciał troszeczkę nawiązać tak do, do teorii i, i takie przesłanie wam zostawić, jeżeli w ogóle ja mogę jakieś przesłanie tutaj y, wam zostawiać. Myślę, że przynajmniej słyszeliście, a wiecie, że lud, ludzi dzieli się na pewne pokolenia, generacje, tak, ta to powojenna generacja, baby boomers, gdzie tak dużo dzieci się y, urodziło. Potem y, nazywa się tą kolejną generację X, potem Y, Z, no i już tam nowe się tworzy i każdą tą generację z jakiegoś powodu, nieważne teraz, się charakteryzuje, bo każda jest inna. I po, powiedzmy sobie tak, że to pokolenie to baby boomers to jest właśnie pokolenie mojego ojca, ja jestem tym pokoleniem X, to jest pokolenie to Y milenialsi, tak zwani, i wy jesteście ci postmilenialsi, czyli te Zetki, nie? Że tak powiem. I teraz słuchajcie, co jest tutaj istotne. Po pierwsze, że każde pokolenie jest inne. Druga rzecz to, że każde pokolenie ma swoje atuty i ma swoje słabości. Trzecia rzecz, że żadne pokolenie nie jest lepsze od innych. Chociaż jest inne, jest różne, ale nie jest ani lepsze, ani gorsze. Czwarta rzecz to taka, że każde pokolenie uważa, że jest samowystarczalne właściwie i tak jakby troszeczkę świat się od nich zaczynał i uważa, że to pokolenie, które po nim idzie, to jest jednak takie trochę gorsze niż my, nie? No, taki Maciek, wiadomo, że jego pokolenie to jest gorsze od naszego, nie? Moje to, a mój ojciec mówi, no my to tamtego, a wy to już A wy to już tak Polski nie kochacie, wiadomo, nie? Jakby wojna, to byście uciekli pierwsi, tylko w te telefoniki sobie patrzycie, nie? I my tak, tak widzimy, mamy pewne jeszcze stereotypy na, na temat tych pokoleń, tych generacji. To jest, zobaczcie, bardzo ważne, bo to nie chodzi tylko, że my rozważamy to w jakimś takim y, aspekcie powszechności, nie? Takie jak to w Polsce jest, tylko że to w naszych rodzinach się dzieje. Tak? I teraz mój ojciec, jego myślenie to jest inne od mojego, ale nie jest ani lepsze, ani gorsze, tak? Chociaż ma swoje atuty, ma swoje słabości. I teraz kwestia jest taka, że może dojść do czegoś takiego niedobrego, że im większe różnice, nie, czyli im przestrzeń czasowa między pokoleniami większa, czyli mój ojciec na przykład i wy, to jest bardzo duża różnica. A jak są duże różnice, to my zaczynamy to coraz mniej rozumieć. Jeżeli nie zaangażujemy się, żeby spróbować zrozumieć, na przykład ja nie, sprób- nie spróbuję zrozumieć jego albo was, to mi się wydaje, że to jest w ogóle odjazd jakiś, co, to co wy robicie, nie? Kim wy jesteście, jak wy, jak wy to przeżywacie w ogóle yy, swoje przyjaźnie, jak, przy, jak przeżywacie yy, kulturę, jak, jak doświadczacie muzyki, jak doświ- doświadczacie w końcu Boga, wiary, to dla mnie to jest w ogóle jakieś, no ja nie mam do tego dostępu, jeżeli ja się nie dowiem i nie zechcecie mi tego yy, opowiedzieć, tak? Im większe te różnice, tym większe właśnie jeszcze mamy te stereotypy różne, nie, to tym większe, można powiedzieć, takie wycofanie, tak? Aż może dojść do y, takiego zerwania komunikacji między pokoleniami, czyli on uzna, że ode mnie to on się niczego nie ma co uczyć. On się dowie, tam sobie wyklika albo coś, albo od kolegów się dowie. Ode mnie to on, jak ja już od, odchodzę z tego, z tego świata, że tak powiem. A ja powiem, co ty, przepraszam, nie, gówniarzu, będziesz tam się tłumaczył, ja to tam ci powiem już. Nie? I może w rodzinie dojść do zerwania komunikacji, tak? Nie mówimy już teraz właśnie, że w Polsce między generacjami, ale ja nie mam, uważam, że co ja będę jemu tłumaczył, tak? Jak on jest taki tępy i nic nie rozumie. On mówi, co mi stary będzie tłumaczył, tak? Czujecie? I teraz yy, po, ja tak uważam, moja, znaczy nie wiem, czy moja koncepcja, mogę jeszcze mieć mikrofon? Mogę, jest zgoda, nie? <laughs> I teraz chodzi o to, że patrzcie, jak ja popatrzę sobie na pokolenie mojego ojca, moich rodziców, to to, co jest tam mankamentem, jeżeli mam jakąś taką refleksję, w ogóle taką zdolność do refleksji, nie, co jest tą słabością, to ja już nie powinienem tego powielać. Na mnie powinno się to skończyć, żebym ja tym swoim dzieciom tego nie przekazał. Że gdzieś tam, dajmy na to, nie, ze stryjem coś tam było, nie, to już się tam nie odzywają, nie pokłóceni są.
i ty, i mi przekazali, załóżmy rodzice, nie, tak wymyślam, na szczęście tak nie było, ale nie, mi przekazali, pamiętaj, z tamtą rodziną, nie, to ojca wykiwali, nie, nie mo, żebyś się nie zadawał, chociaż ja tego stryja dwa razy w życiu bym widział, załóżmy, ale mi to wpajają. A ja potem im mówię, pamiętaj tam ojca, nie, z tam stryjo, tam wykiwali twojego dziadka i tak dalej, nie, żebyś... Nie, to te rzeczy, na mnie, to co jest słabością tego pokolenia, to żeby na mnie się to skończyło. I teraz moja otwartość też polega na tym, że ja patrzę, a na tych, którzy po mnie idą, bo oni niosą jakąś wartość też, mają swoje słabości. Wy tak samo. No to ja też nie jestem bezkrytyczny taki, że dobra, wy to tacy jesteście z tego świata, tacy nowocześni, na dwudziesty pierwszy wiek, wszystko co wy myślicie, tak, to, to jest dobrze. Nie. To ja też to odcedzam, ale za to, to co jest fajne, co jest pozytywne, co jest dobre, to ja biorę od z pokolenia mojego ojca, że się dzień dobry ludziom mówi, załóżmy, nie? Gdzieś tam na pustkowiu, jak się spotkamy, nie znam, ale dzień dobry, mój ojciec to ciągle dzień dobry <laughs> mówi, mówię, no nie no, tej kobiety to chyba nie znałeś. Jak nie? W rozdzielni pracowała, coś tam, nie? I on ciągle dzień dobry <laughs> mówi, nie? Ale czyli taką życzliwość, otwartość na ludzi mogę na przykład wziąć, od niego biorę, tak, to to trzymajmy, tak? A od nich też mogę się nauczyć tego, że aha, nie bądź taki skostniały, nie? Możesz jeszcze doświadczyć w swoim wieku jakichś rzeczy, nie? Zobacz, że może być inaczej coś. Mogę na przykład, nie? To takie tylko przykłady tutaj dosyć ogólne yy, opowiadam, nie? Czyli mogę od nich zaczerpnąć, od was tak samo, nie tylko tego, że mi tam powiecie, jak co tam wyklikać yy, i co znaleźć, nie? W telefonie, gdzie do jakiejś informacji yy, dotrzeć, nie? Ale też wy macie jakieś spojrzenie, nie takie, a jesteście bardziej otwarci na przykład yy, na róż, na różnorodność, tak? Umiecie korzystać z wielu informacji, tak? Docierać do nich, macie wrażliwość, tak? Wasze pokolenie, ja mogę się tego uczyć, tak? Od was. I w ten sposób wzajemnie się ubogacamy i takie moje przesłanie na chwilę, na tą chwilę.
I co ja mogę dodać tutaj? Ja teraz mam ciężko. Zastanawiałem się, jaki konkret możemy powiedzieć i no bo jakby stawiamy diagnozę na razie, nie? I, i właśnie to, że, że faktycznie jest tak, że są różne pokolenia, że się nie dogadujemy, a że no możemy się dogadać, że też jest w tym jakaś Boża mądrość taka, że Bóg nam daje siebie nawzajem. I jak zastanawiałem się, co jest kluczem, nie wiem co ty na to, ale co jest kluczem do tego, żeby, żeby faktycznie przełamać to, ten, ten schemat na przykład, o którym mówiłeś, albo żeby zacząć właśnie czerpać z tego bogactwa innych pokoleń, czy starszych, czy młodszych.
I wymyśliłem coś takiego, że pokora. I to jest bardzo, tak myślę, że bardzo, bardzo trudne i ja na przykład widzę sam, ile ja muszę się często przełamywać, czyli zgodzić się na to, że to, co moje i, i takie, skoro moje, to uważam to za słuszne, że to może nie być słuszne. Nie? I na przykład nawet czasami jak rozmawiam z tobą na, na pewne sprawy, na przykład my, my z tatą bardzo jesteśmy też zaangażowani w posługę w kościele, więc bardzo lubimy sobie rozmawiać na tematy związane z wiarą, z funkcjonowaniem kościoła. I ja mam takie świeże podejście, bardzo, bardzo takie może zapalone wciąż, a mój tata przeżył te same rzeczy dwadzieścia trzydzieści lat temu i mi mówi z innej perspektywy. I dla mnie często jest trudne to, żeby zgodzić się, że może być inaczej, żeby zacząć słuchać. I podobnie jest pewnie w relacji do młodszych, że patrzę na niektórych moich uczniów, na jak, jakiej muzyki słuchają w podstawówce i mówię, jakie to jest słabe, jakie to jest żenujące w ogóle. I myślę, że pokorą by było zadać sobie takie pytanie, a może to jest właśnie wartościowe? Może w tej, nie wiem, muzyce techno, albo oni to nazywają rapem, za, moje, za mojego czasu rap, jak ja słuchałem rapu, to to była fajna taka muzyka z charakterem twarda, a teraz rap jest jak disco polo z mojej perspektywy. I, i może ja powinienem właśnie stanąć w pokorze i poszukać wartości w tym. Nie wiem, co ty o tym myślisz. Albo jak to wygląda z twojej perspektywy, czy też wymaga to od ciebie pokory, czy to jest dla ciebie takie, że wow, młode pokolenie, oni mają dużo, wezmę od nich właśnie to, co, co mają, nie?
No myślę, że to dobrze ująłeś. Ta pokora jest ważna i im właśnie starsi jesteśmy, tym trudniej nam o tą pokorę. Nie? W, w odniesieniu do, do młodszych. No, no jest tak po prostu, że no, ty nie masz takiego doświadczenia życiowego jak ja mam, ale ja nie mam takiego doświadczenia jak mój ojciec. E, Natomiast takie na przykład nieraz gadki starszych, że dobra, życie cię jeszcze nauczy, nie? Jeszcze tam nic nie wiesz o życiu. No może, może i nie wiem, tak, ale skąd, skąd mam wiedzieć? I to nie jest jedyne kryterium jakiejś tam, nie wiem, poprawności, tak, że sukcesu, że nie mam ży- do, do, doświadczenia życiowego. Natomiast ja wam powiem, ja osiemnaście lat byłem prezesem takiego stowarzyszenia na rzecz młodzieży Brama, tam wspólnie z żoną zakładaliśmy to stowarzyszenie. No tacy zakręceni młodzi ludzie, ale naprawdę z historiami bardzo przetrąconymi często. I powiem wam, że jakieś coś takiego miałem w sobie, że chciałem się od nich uczyć, jak to jest z tą młodzieżą. I to bardzo mi, to, że ich słuchałem, że z nimi byłem, To mi bardzo jako ojcu pomogło, bo Maciek to jest mój, moje średnie dziecko, nie? Młodszy jego brat Mateusz już ma żonę, a, a siostra starsza ma męża i, i, i dziecko, tak? Także to mnie bardzo pomagało, to, że ja się uczyłem, jak z tymi młodymi rozmawiać, tak? Jakby ćwiczyłem, <laughs> ćwiczyłem sobie w cudzysłowie na, na tamtych młodych osobach i miałem jak, jak znalazł od razu, nie? Ale to powiem wam, że na przykład jeśli chodzi o wiarę, to ja z jego pokolenia bardzo dużo biorę. Dlatego, że my, my, ja już trochę jak, jak przeżyłem, to już tak sobie tam poukładałem pewne rzeczy i łapię się czasami na tym, że brakuje mi pewnej takiej świeżości. Tak? Bo można powiedzieć, a oni może jeszcze tacy narwani są, jeszcze tacy, tacy szaleni na punkcie Pana Boga. Nie? Ja już taki bardziej ustabilizowany, tak? Bardziej może rozumiem pewne rzeczy, okej, ale potrzeba w tej wierze szaleństwa i skąd ja to y, mogę wziąć? No od nich, to często biorę, tak? Od, bardzo dużo od młodych ludzi skorzystałem, kiedy się y, modlili za mnie, czy w czasie rozmów. Właśnie ta, ta wiara, taka, która ma tą świeżość, bo ja sobie przypominam swoje nawrócenie, bo strasznym nygusem byłem i też byłem bardzo młody i się okazuje, że Pan Bóg, pomimo, pomimo tego, że miałem osiemnaście lat, to mnie bardzo serio traktował. Serio traktował. Co ja bym tych młodych ludzi to powiedział, a to tak wiecie, no dobra, tam im tam coś tam, nie, coś tam się dzieje w, w głowie, tak, no z dystansem, niespokojnie. A Pan Bóg się okazuje, że bardzo serio mnie traktował, że te obietnice, które o, y, mi złożył, że one, jak ja już nie, mam pięćdziesiąt sześć lat, to patrzę, jak one się realizują, tak? I sobie myślę, jej, a Bóg tam mówi, do tego Marka, nie? Do tego Marka przyjdę. Jego zaproszę do tej podróży ze mną. To taka moja refleksja na ten moment.
To, co mówisz też o tym, że Bóg małego Marka, czy małego, młodego bardzo Marka, traktował niesamowicie serio. Mi się przypominają też słowa Jana, nie Jana Pawła drugiego, papieża Franciszka, naszego obecnego papieża, z Światowych Dni Młodzieży w Panamie, na których byłem. I jedyne słowa, które pamiętam chyba, które tam wypowiedział, ale które bardzo wybrzmiały we mnie, gdzie mówił do młodych, że wy jesteście Bożym teraz. I często myślę, że jest tak, że cały czas czujemy się niegotowi. I czujemy właśnie, że jesteśmy młodzi, że jeszcze jest przed nami czas. Może ty, ty już tak nie masz, nie? Ale, ale właśnie, że się jest gdzieś tam w szkole podstawowej, to ci mówią, będziesz w liceum, to zobaczysz. Jesteś w liceum, pójdziesz na studia, to zobaczysz. Jesteś na studiach, pójdziesz do pracy, to zobaczysz. Jesteś w pracy, o, teraz zacząłem pracę trzy lata temu jako nauczyciel. Jesteś młody nauczyciel, za ileś lat to zobaczysz. Nie? Czyli ja nie mogę żyć, bo cały czas nie jestem w teraz, tylko cały czas mam czekać, aż to przyjdzie i, i coś się okaże, nie? E, I myślę, że to jest niesamowita mądrość papieża, ale też Boga naszego, który jest Bogiem żyjącym w teraźniejszości, że każdy z nas tu, gdzie jest, jest, on ma zadanie do spełnienia. I teraz jest to zadanie do spełnienia. I wy też tutaj siedzicie, jesteście na różnym etapie życia i teraz macie zadanie. Dzisiaj, jutro. Nie, nie tak, że wy się przygotowujecie dopiero. Do pewnych rzeczy się przygotowujecie, ale pewne rzeczy są teraz i tylko teraz możecie je spełnić. Jak jesteście właśnie młodzieżą. Jak młodzież ma być inna, to wtedy, kiedy młodzież jest młodzieżą, to ta młodzież musi się zmieniać, nie? E, I myślę, że też w tym kontekście pokoleń e, może być ciekawe takie spojrzenie na, na inne pokolenia jako te, które, które mają swoje teraz. Czyli, e, czyli co oni mają da, na przykład do zaoferowania światu i jak pomóc im, żeby to było dane. Mm. Nie wiem, taką mam refleksję kolejną. <laughs> Miał być dialog, ale, ale coś nam nie wychodzi ten dialog, bo chyba jest, widzę, są słuchacze, więc się uruchamia w nas takie, że trzeba coś mądrego powiedzieć.
Powiem wam, że naprawdę od moich dzieci ja bardzo dużo korzystałem i to, na przykład takiego Maćka, no bo on tutaj jest, to o nim mówię, ale z innymi dziećmi tak samo było, że ja sobie nie jeden raz, że tak powiem, jego brałem, czy prosiłem, nie, żeby mi czas poświęcił, żebyśmy gdzieś poszli na spacer, połazić, czy na, na rowery. No jedno, żeby ze sobą pobyć, ale drugie, że ja potrzebowałem się jego na przykład poradzić, tak? Żeby on mi popowiadał, jakby ze swojej perspektywy moje, yy, moje sprawy, yy, które ja przeżywałem, nie? Żeby on mi to naświetlał i czasami dochodziłem do, te, do takiego wniosku, mówię, nie, to musi być Duch Święty chyba, bo to za młody gościu, żeby nie takie rzeczy, yy, <laughs> że tak powiem, opowiadał. No dobra, co jeszcze teraz? Może jakieś pytanka sobie zadamy. <laughs> No co ciebie urzekło we mnie, nie? <laughs> Na przykład, nie? <laughs> Dlaczego uważasz, że taki jestem <laughs> super, nie?
Zaraz odbiję piłeczkę, ale nie, odpowiem. E, urzekło mnie to, i to też mówiłem ci wielokrotnie, ale powiem przy wszystkich, przy świadkach, e, że ja miałem bardzo duże poczucie wolności z, z twojej strony, że dawałeś mi dużo wolności, że nie byłeś takim ojcem, który e, czasami tak się może wydawać, że dobry ojciec wie, co jest dobre dla jego syna, dla jego dziecka, więc mu wszystko powie, co ma robić w życiu. A ty na każdym etapie niemalże dawałeś mi wolność. Oczywiście nie taką bezwzględną, że rób co chcesz, ale taką zawsze każda ważna decyzja w życiu to była moja decyzja. Wybór szkoły, studiów, wybór tego, co chcę robić w wolnym czasie, jak wybór znajomych. Nigdy nie miałem czegoś takiego, nie mówiłeś mi, że, że nie, że to jest droga. Jedyny raz pamiętam, e, kiedy postawiłeś wymagania, nie wiem, co by się stało, jakbym ich nie spełnił, jak w czwartej klasie zacząłem grać w piłkę nożną i powiedziałeś, że chcesz, żebym grał do wakacji, czyli tam pół roku. I że, a potem sobie sam zdecydujesz, czy chcesz. Ale też myślę, że to było takie mądre, bo może, może pod, jako małe dziecko potrzebowałem tego, żeby w czymś, ktoś mnie przytrzymał w czymś dłużej, żebym zobaczył e, jakąkolwiek aktywność, w sensie jak ona mi wychodzi, kiedy więcej czasu na nią poświęcę, nie? Więc przede wszystkim to, co zawsze mam w pamięci, to taka wolność. Ale jeszcze druga rzecz jest, ale to może potem opowiem. Co chcesz odpowiedzieć od razu?
Bo nieraz z żoną zastanawialiśmy się, czy naszym dzieciom to nie, za, nie dajemy za dużo wolności, nie? Bo, bo tak, tak sobie porównywaliśmy, nie? Bo u tamtych to tak, nie? Mają trochę śrubę przykręconą, u tych też, a my czy my nie za bardzo, nie? To nie było tak, że wszystko im wolno, ale faktycznie z czasem, nawet jeśli chodzi o, powiem wam, o, o otwieranie na wiarę, bo ja nie mówię, że się przekazuje wiarę, nie? Bo ja mogę przekazać no, to, jak ja żyję tą wiarą, kim dla mnie jest Pan Bóg i oni to wszystko słyszeli, tak? Ja mogłem wprowadzić w to we wszystkie praktyki związane z wiarą, ale wiary jako takiej samej nie mam mocy, żeby zrodzić to, nie? Żeby ją przekazać, nie? Mogę ją, mogę ich najwyżej otwierać, tak uważam, nie? Na wiarę. Bo później to, co się dzieje pomiędzy na przykład Maćkiem a Panem Bogiem, no to jest jakaś ich sprawa i on może mnie trochę w to wpuszczać, może mi opowiadać o tym.
Tak samo właśnie jeśli chodzi o tą, o, o wiarę to w, i o tą wolność tutaj w tym obszarze, no właśnie też tak nie naciskaliśmy, nie? Nie byliśmy tacy strasznie rygorystyczni i to się okazało jakieś takie, wydaje mi się, owocne, nie? Nawet tam było tak, że jak tacy mali byli, no to na przykład, że jedną niedzielę idziesz do kościoła na mszę, a drugą masz wolne, nie? Takie, takie zanim do pierwszej klasy, proszę, w przedszkolu, nie? I tak, a jak jeszcze mniejsi byli, no to tam oni już nie mogli wytrzymać, to na przykład koło kościoła, nie? Że byliśmy, a tylko wchodziliśmy do kościoła, jak było podniesienie, nie? Komunia święta, to, to wchodziliśmy, żeby tam powiedzieć, nie? Jak takie jeszcze małe bobasy, nie? Żeby tak stopniowo wprowadzać i wydaje mi się, że jakoś to yy, zdało egzamin.
A nie baliście się wtedy, że... Chyba trochę powiedziałeś, że mieliście obawę, czy, czy nie za dużo tej wolności, ale nie baliście się właśnie, że skoro pozwalacie nam chodzić w przedszkolu do kościoła co drugą niedzielę tylko, to że nauczymy się wtedy, kiedy jesteśmy młodzi, kiedy się nawyki jakieś wyrabiają, że nauczymy się tego, że do, do kościoła to można chodzić co drugą niedzielę na przykład.
No, wtedy to chyba się nie obawialiśmy, tak nie, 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 nie myśleliśmy w, w ten sposób. Yy, natomiast no jeżeli te, ta, Bóg tej wiary by was nie zrodził, to i tak później byście odeszli, nie? A to nam się wydawało takie bardziej, że tak powiem, lajtowe takie wejście, może słabe słowo, stopniowe wprowadzanie, a jednocześnie przy takim tłumaczeniu, argumentowaniu i nie takim argumentowaniu, że trzeba, bo potem do pierwszej komunii i tak dalej, nie, że takie coś zewnętrzne, bo wszyscy chodzą, nie, bo babcia chodzi, nie, bo my chodzimy do kościoła, to ty też musisz chodzić, tylko właśnie to było uzasadnienie takie głębsze, gdzie my y, chcieliśmy i myślę, że pokazywaliśmy to, że Bóg jest dla nas, bo dla mnie i dla żony naprawdę Bóg wkroczył kiedyś w nasze życie i stał się Bogiem żywym, realnym, który ma wpływ na nasze życie i chyba decydujący wpływ ma y, na nasze życie. Nie także ta wolność, którą wam dawaliśmy, okazuje się teraz, że no, chyba była taka błogosławiona, ale to, co mnie na przykład w tobie też urzeka, no bo jak ja patrzę na moje dziecko, nie? O każdym dziecku bym mógł moim powiedzieć, ale jak o nim bym miał powiedzieć, to widzę to takie, taką przemianę i tą wielką pracę, którą i, i sam wykonałeś i którą no, Duch Święty w tobie wykonał. Bo Maciek był takim chłopakiem, no tam wśród, no nieśmiałym takim, nie? Taki trochę, taki ze swoim to ciężko było się yy, przebić, nie?